Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. dwudziestego czwartego grudnia imieniny obchodzą Adam i Ewa. Ewunia. Ale nie tylko. Poza nimi obchodzą imieniny,
Adamina, Adela, Delfin, Druzjan, Ada, Druzjanna, Eryk, Eryka, Ewelina, Godzisław, Godzisława, Grzegorz, Grzymisława, Hermana, Hermina, Herminia, Irma, Irmina, Józef, Paula, Tarsylia i Zenobiusz.
drodzy Państwo, z całego serca. Życzę Państwu wszystkim niezwykle serdecznie przy tej Wigilii spokoju i tego, co Państwo wiedzą, a ja rozumiem. Może ten rok będzie przełomowy. Słuchajcie, dzisiaj niespodzianka. Będzie kolenda. Czy tylko golce mogą śpiewać nowe kolendy? Ubrańce też mogą. Pan Andrzej Wodecki napisał tekst, ja zrobiłem muzykę, ale zanim życzenia od pana Andrzeja. Specjalnie dla Państwa.
Witam drogich Państwa z lotniska w Stavanger. Niedługo święta, dlatego chciałem przekazać Państwu życzenia zdrowia, szczęścia oraz wszelkiej pomyślności i przy okazji szczęśliwego nowego roku.
Tupu, tupu, zimno wszędzie, tak do końca zimy będzie, stare piece wygaszone, zimno, lecz za moment. Święta za pazuchą, pastorałki grają, oj, zapomną ludzie, że sień zimną mają. Święta już przed progiem, choinka już stoi, pogódźmy się z wrogiem, żreć się nie przystoi. Skrzypu, skrzypu, skrzypią buty, płyną skocznych kolęd nuty. Stare winy wybaczone, zimno, lecz za moment. Kolędnicy z szopką kolendy śpiewają, stoły zastawione na gwiazdę czekają. Czy tak jak co roku przemówią zwierzęta? Dajcie wy nam święty spokój. To są wasze święta.
Sypie, sypie śnieżek biały, tak do rana, a nad ranem zasypuje nam świat cały, drzewa przysypane. I jest już po świętach, kolendy ucichły, mało kto pamięta, jak tradycje znikły. I do roku siego lada dzień, rok nowy, życie w ciągłym biegu, bardziej siwe głowy. Tupu, tupu, zimno wszędzie, lecz niedługo wiosna będzie. Wszystko jeszcze zaśnieżone, będzie cieplej, lecz za moment.